Czasem czujemy się dobrze, czasem czujemy się źle, jednakże gdy czujemy się źle, to staraj się właśnie zmienić swój na przykład ból albo ten dyskomfort, zmienić go na przykład właśnie w jakąś kreację, możesz nawet odpalić swoją kamerkę w telefonie, powiedzieć wszystkie negatywne myśli w swojej głowie, aby po prostu czuć się lepiej, albo możesz odpalić swój notatnik i też tam napisać wszystko, co po prostu ci siedzi w głowie, aby po prostu oczyścić swoje myśli. I gdy czujesz na przykład się dobrze, to pamiętaj, aby dalej działać, ponieważ często na przykład możemy czuć się dobrze, możemy czuć się, że jesteśmy wystarczająco inteligentni i potem na przykład właśnie mogą nadejść te gorsze dni, ponieważ nic nie robiliśmy, więc staraj się właśnie, gdy czujesz się dobrze, dalej działać i dalej staraj się właśnie próbować szukać tego dyskomfortu, aby się po prostu ulepszyć. Oczywiście czasem będziesz się uczył czy pracował, będzie się to robiło z przyjemnością, a czasem będzie naprawdę ciężko. Jednakże właśnie w obu tych dwóch przypadkach warto jest po prostu kontynuować i pamiętaj, że właśnie życie to jest taka droga, czyli że czasem czujesz się dobrze, czasem czujesz się źle, czasem nawet nie wiemy, dlaczego my się tak czujemy, jednakże no dalej musisz kontynuować i nawet jak się czujesz źle, to pamiętaj, że te lepsze czasy nadejdą, po prostu staraj się wykorzystywać swój teraz potencjał i staraj się wykorzystywać właśnie ten ból, aby stworzyć coś po prostu fajnego, a gdy czujesz się dobrze, to oczywiście, że dobrze, jednakże aby utrzymać ten stan, dalej staraj się po prostu coś robić i uwierz mi, że takie po prostu podejście zawsze pomoże ci na przykład wstawać szybciej, gdy czujesz się źle i na przykład gdy czujesz się dobrze, aby czuć się dłużej dobrze. Ja dziękuję za wysłuchanie, cześć.